Cześć, tutaj Darek San. Dzisiaj y, ja będę sterował w W W E trzynaście, ale jednak komentował będzie Pierol. Przywitaj się.
Witam wszystkich.
Y, więc tak, to będzie walka Champion versus Champion, czyli Sin Cara kontra The Rock. Więc oddaję głos Pierolowi.
Zaczynajmy. Witamy na arenie T L C Chicago, Ameryka.
T L C.
Niech nam się wszystko załaduje, proszę Państwa. Niech nam się załaduje. Wielkie emocje. Walka dzisiaj Sin Cara, The Rock. Cały świat myśli, że wygra The Rock. Wszyscy stawiają na The Rocka. Bukmacherzy płacą za The Rocka najwięcej. Ale The Rock leży. Sin Cara zaatakował. Ale kopa dostał w plecy. The Rock leży, kwiczy, normalnie trzyma się. O Boże, chwycił go za łeb. Rzut. O Boże, znowu! Co się dzieje z The Rockiem? The Rock kwiczy. Sin Cara prowadzi. Boże, kark mu złamie. O, ale w papę dostał. Jezu, co tu... Co ten Sin Cara robi, Boże? The Rock leży, The Rock leży, ale wszyscy i tak liczą na The Rocka. Cały czas, cały świat liczy na The Rocka. Sin Cara, buch! The Rock w papę dostał, znowu leży. Łeb urwany prawie, proszę Państwa, prawie, prawie. O jest! The Rock wrócił, wrócił! Sin Cara gleba! Urwij, urwij mu łeb! Sin Cara leży, The Rock chwycił go i... i... Ale akcja! Kto tu prowadzi? Sam nie wiem! Oj, chyba Sin Cara rządzi znowu. O, The Rock dechy! O, Sin Cara też dechy. Sam się chyba znokautował. Dobrze, dobrze. Oj, co tu się dzieje? The Rock w plecy, w plecy nie bij Sin Cara, nie od tyłu. Ale akcja! Proszę Państwa, co tu się dzieje? The Rock jest... The Rock jest normalnie znokautowany, chyba będzie kwiczał jak świniaczek. Leży i kwiczy. Proszę Państwa, co tu się dzieje? O, Sin Cara nie ma siły. Sin Cara leży. The Rock wrócił, The Rock wrócił. Tak jak wszyscy wiedzieli, tak jak wiedzieli. The Rock wygra. The Rock tu rządzi, The Rock tu rządzi, ale Sin Cara próbował akcji. Za uszy go, za uszy go wytargał. Podniósł, ale silny ten Sin Cara, podniósł. Boże jedyny, co to będzie za akcja? Akcja, co to będzie? Co to w ogóle będzie? Akcja Hamlet Twist, najlepsza akcja świata. Proszę Państwa, co tu się dzieje? Już po The Rocku, niestety chyba po The Rocku. Zobaczmy, co się wydarzy teraz. Sin Cara, ale piękna akcja! Co ten Sin Cara wytwarza tutaj? O, boom! Aż mi żal, powiem Państwu, aż mi żal The Rocka. Sędzia gdzieś ucieka. O! Co to za mecz? A bum! Znowu!
Bum! Kto leży? Kto leży? The Rock. Nie, nie, proszę państwa, to jest jednostronna walka. Naprawdę jedno, za uszy go przeciągnął przez pół ringu. Tłum szaleje, tłum szaleje, bo niespodziewanie Sin Cara rządzi. Breaking point. Co to oznacza? Co to oznacza breaking point? Bum! Jezu! A Sin Cara kolejna akcja i kolejne mocne uderzenie. Jak The Rock się pozbiera po tym wszystkim? Ja nie wiem. Chyba traci tytuł i wszystko, co zdobył. Sin Cara z nim walczy jak z dzieciakiem. Koniec! Koniec! Zwycięstwa! Winner! Sin Cara! Piękna walka! Dla państwa! Dla państwa! Darek San! I komentował Pierol. Pozdrawiamy, do zobaczenia w następnym filmiku.
Lajkujcie, polecajcie ten film znajomym, komentujcie i subskrybujcie.
Do zobaczenia wkrótce.